Hejka, witam Was na moim kanale, a dzisiaj oficjalnie rozpoczynamy vlogmasy. Dzisiaj mamy 1 grudnia i w tym roku stwierdziłam, że vlogmasy będą takie tygodniowe, czyli nie będę nagrywać codziennie jednego filmiku, tylko to będzie taki jeden dłuższy filmik nagrywany przez tydzień, więc mam nadzieję, że to się dobrze przyjmie. A w pierwszym okienku kalendarza z Ritualsa dostałam taką świeczuszkę, która jest naprawdę malusia i pachnie jak takie mydełko do rąk, takie ekskluzywne mydełko do rąk, które możecie postawić w łazience i o mój Boże, pachnie przepięknie. Szkoda, że nie możecie powąchać tej świeczuszki, bo naprawdę pachnie znakomicie. Dzisiaj sobie z moją kuzynką dajemy prezenty, bo stwierdziłyśmy, że przecież kalendarz nie może nas kontrolować i nie będziemy czekać do Mikołajek, więc dzisiaj sobie damy prezenty i pokażę Wam, co jej kupiłam. Kupiłam jej rzeczy w sumie takie kosmetyczne, no i tam parę słodyczy, bo zrobiliśmy sobie taką tradycję, można powiedzieć, że mamy jakąś określoną kwotę i pół z tej kwoty dajemy sobie na Mikołajki, a drugie pół na Wigilię, więc to jest połowa tak zwana prezentu. I kupiłam jej tak takie żelki oraz Kinder Niespodziankę w takim serduszku. Z kosmetyków kupiłam jej rozświetlacz z Eveline'a i róż oraz taki olejek z Yorkaja, którego sama korzystam i naprawdę mi się sprawdza i ja go polecam. Oraz taki batonik z Grześka. I to był taki cały prezencik. Wiadomo, chciałam zmieścić się w tej kwocie, w połowie tej kwoty, więc to nie jest jakoś super dużo, ale mam nadzieję, że jej się spodoba. Ja już z moją kuzynką wymieniłam się prezentami i teraz Wam pokażę, co od niej dostałam. Pierwszą rzeczą jest to książka Może to miałeś być ty, której tytuł tak fajnie się mieni w świetle. Dalej. Jest to skarpeta ze słodyczami z Milki i w środku jest czekolada oraz cukierki. Kolejnymi rzeczami to są już takie dwie maseczki. Jedna jest aloesowa, druga zielona herbata. Kolejną rzeczą jest to taka proteinowa odżywka do paznokci, ponieważ ja ostatnio wkręciłam się w samodzielne robienie paznokci i ta płytka mi się trochę niszczy, więc kiedy już zdejmę swoją aktualną stylizację, to ta odżywka bardzo mi się przyda, aby tą moją płytkę odbudować.
I ostatnią rzeczą są to takie śmiżelki, które no już są otwarte i nieco zjedzone, ale tak Wam chciałam pokazać, co dostałam, bo wydaje mi się, że niektórzy mogli być ciekawi. Hejka, witam już Was drugiego dnia grudnia. Jak widzicie, tutaj wisi już ta urocza skarpetka, a tutaj jest ta książka, za którą chcę się zabrać dzisiaj. A w drugim okienku kalendarza z Ritualsa dostałam takie mydło do rąk o zapachu Rice Milk and Cherry Blossom. I jak widzicie, on tutaj ma taki wyżłobiony napis Rituals. Całkiem fajnie wygląda. W ogóle ja też przed zakupem tego kalendarza wąchałam te zapachy w Douglasie, żeby zobaczyć, czy te zapachy mi się w ogóle podobają, czy mi odpowiadają. I były całkiem w porządku, więc mam nadzieję, że cały kalendarz również mi się spodoba. Hejka, nie odzywałam się dzisiaj do Was dużo, chyba praktycznie raz w ciągu dzisiejszego dnia, ale w zamian za to pokażę Wam, co dzisiaj robiłam, albo co teraz robię w sumie. I robię takiego escape rooma dla dzieci na spotkanie Chmurowego Klubu Książki, który prowadzę właśnie w czwartek. I tak, mamy grudzień, ale tydzień temu robiliśmy co innego i dzisiaj właśnie robimy escape rooma andrzejkowego. A już następne spotkania będą takie typowo świąteczne, czyli będziemy pisać list do Świętego Mikołaja, robić kartki świąteczne i będzie tak bardzo, bardzo świątecznie i uroczo. Właśnie zasiadam do nauki rozszerzonej chemii razem z kursami Chemmastera, które naprawdę polecam i które są godne polecenia, warte polecenia oraz warte swojej ceny, ponieważ tam zagadnienia chemiczne są tłumaczone w bardzo prosty, bardzo przyjemny i bardzo przejrzysty sposób i momentami też zabawny, gdzie naprawdę tą chemię da się zrozumieć. I te kursy wciągają jak Netflix, więc naprawdę je polecam. Hejka, witam Was już 3 grudnia, a w trzecim okienku kalendarza z Ritualsa dostałam taki kremik do rąk, więc będę miała komplecik do mydełka, ponieważ jest o tym samym zapachu, co właśnie wczorajsze mydełko, które dostałam, więc będzie tworzyć to fajne kombo do rąk.
Uczymy się matematyki. Tak. Ponieważ w piątek mam korepetycję i potrzebuję na ten piątek zrobić wszystkie zadania, które powinnam zrobić i które pani mi zadała, oraz przyspieszyć swoje tempo pracy, ponieważ mamy grudzień, niedługo jest nowy rok, a ja robię funkcję kwadratową, a też w marcu zdaję egzamin i powinnam właśnie to swoje tempo pracy przyspieszyć i przerobić wszystkie materiały, które powinnam właśnie przerobić. Hejka, witam już Was 4 grudnia, a w czwartym okienku kalendarza z Ritualsa dostałam taką maseczkę błotną w proszku, którą będzie po prostu trzeba wymieszać z wodą i powstanie właśnie ta maseczka. Ja osobiście z maseczek błotnych nie korzystam, bardziej korzystam z maseczek w płachcie niż z błotnych, ale dla mnie ważne jest to, aby mnie po prostu nie uczuliły. I tutaj wychodzi, że jest w 99% naturalna, więc zobaczymy, jak moja skóra ją odbierze. Hejka, dzisiaj znowu się do Was nie odzywałam, ale za chwilę dołączam na ostatnie chmurowe zajęcia dzisiejszego dnia. No i tak, w międzyczasie sobie porobiłam paznokcie sama, ponieważ te, które robiłam sobie w sobotę, mi odpadły. Po prostu one zaczynały mi już odpadać, więc sobie już je zdjęłam i zrobiłam nowe, te same, więc mam nadzieję, że te nowe wytrzymają mi trochę dłużej. No i co, dołączamy na zajęcia i widzimy się po. Okej, stwierdziłam, że dzisiaj robię maseczkę, którą dostałam dzisiejszego dnia w kalendarzu. No i tak, zrobiłam tą mieszankę, czyli ten proszek plus woda i wyszła taka musowa konsystencja, która pachnie dosłownie jak taka maść rozgrzewająca, którą dajecie sobie tutaj, kiedy jesteście chorzy, aby Wam się łatwiej oddychało. I tak to właśnie pachnie, więc ja przypinam sobie klipsy i nakładam sobie maseczkę i widzę się z Wami po rezultatach. Jak się mogłam spodziewać, dostałam tutaj delikatnej reakcji alergicznej na tą maskę i chyba już taka moja uroda niestety, że muszę korzystać z produktów przetestowanych dermatologicznie, bezpiecznych dla mojej twarzy, bezzapachowe i dopasowane do mojego typu cery. I niestety tak to musi wyglądać. Hejka, witam się z Wami już 5 grudnia, co oznacza, że zostało nam 19 dni do świąt. A ja w piątym okienku kalendarza z Ritualsa dostałam taki żel w sumie pod prysznic w piance, który jest o zapachu tulip i Japanese yuzu i jest on z Amsterdam Collection.
Więc tak się on prezentuje. Ma on 50 ml, czyli no jest całkiem taki spory, można powiedzieć. Wiadomo, jest to chyba miniaturka, ale taka na podróż myślę, że będzie w porządku albo w ogóle na używanie na co dzień.
Hejka, właśnie jestem w szatni i właśnie będę czekać teraz na zajęcia.
Witam się z Wami 6 grudnia i będziemy otwierać szóste okienko z kalendarza. I w szóstym okienku kalendarza dostałam taki Overnight Body Mask. Tak to wygląda. I ciekawe, jak mi się sprawdzi, jest on o zapachu kwiatka lotosu i białej herbaty. W ogóle ten kalendarz jest no dosyć ogromny. Tak się może wydawać, że nie jest w kamerze, ale on no jest duży. Ale tak. Dzisiaj mamy Mikołajki i ja dzisiaj piszę swój egzamin z języka polskiego. A odnośnie tego egzaminu z języka polskiego, no to muszę przerobić próbne egzaminy, które są takim, można powiedzieć, że przygotowaniem do tych egzaminów klasyfikacyjnych w szkole w chmurze, ponieważ próbnych losują Ci się dosłownie losowe zadania z przerobionych przez Ciebie kart pracy, no i jest ich chyba 10 albo 11, no i rozwiązujesz je, później kolejny próbny egzamin i możesz mieć zupełnie inne zadania lub na przykład zdarzy się tak, że będziesz mieć te same. No i tak. A jeżeli chodzi o egzamin ustny, no to jak widzieliście w poprzednim vlogu, no to robiłam prezentację i ja na egzamin ustny nie przygotowuję żadnych scenariuszy, co powiem najpierw, co później, tylko ja lecę na żywioł. Mam przed sobą tekst, który przygotowałam na tej prezentacji i staram się mówić własnymi słowami, bez scenariuszy, bo uważam, że to nie ma sensu, gdyż i tak może wyjść coś po nie naszej myśli i wtedy troszkę ten scenariusz może pójść do kosza, ale też nie ma sensu go kłuć bezpotrzebnie. Lepiej po prostu iść na żywioł i po prostu powiedzieć, co się wie, patrzeć na prezentację i tyle. A w przypadku, załóżmy, tych zagadnień, które są w szkole w chmurze, no to wiadomo, trzeba się ich nauczyć, aby wiedzieć, o czym się mówi i co się przerobiło.
No i tak to niestety albo stety wygląda i też taka jest moja opinia co do scenariuszy na egzaminy ustne. Wczoraj na zajęciach tanecznych dostaliśmy takie pakunki ze słodyczami. Zapomniałam Wam właśnie wczoraj o nich mówić, więc mówię Wam o nich dzisiaj, że takowe pakuneczki dostaliśmy. Mikołajki właśnie. Jest po godzinie 14, a ja właśnie teraz robię arkusze, w sumie egzaminy próbne na język polski i staram się robić ich jak najwięcej tylko mogę, żeby jak najwięcej zapamiętać i później to, co zapamiętam, przenieść na ten już oryginalny, na ten klasyfikacyjny egzamin. Hejka, jestem właśnie już po egzaminie z języka polskiego z obu części, z ustnego i z pisemnego. Z pisemnego dostałam 83%, a z ustnego dostałam 100%. Pani w ogóle była tak przemiła, tak przekochana. Ja byłam już u niej drugi raz na egzaminie, bo byłam i w zeszłym roku, i w tym. I naprawdę ja uwielbiam tą panią i szczerze w następnym roku też do niej pójdę na egzamin, bo jest naprawdę przewspaniała. A tak na marginesie dostałam od mojej korepetytorki taki słodki kubeczek razem z takim kinderkiem tutaj. To jest tak urocze i w ogóle. I mi jest tak teraz przykro, ponieważ ja jej nic nie dałam na Mikołajki i mi się wydaje, że powinnam za tydzień w piątek jej coś dać w ramach takiego podziękowania za ten uroczy prezencik. Hejka, witam się z Wami już 7 grudnia i w siódmym okienku kalendarza z Ritualsa dostałam taką rękawiczkę do peelingu i uważam, że to jest taki troszkę zapychacz, ponieważ mogliby w to miejsce dać coś innego, jakiś inny kosmetyk, inny gadżet niż taka rękawica do peelingu, bo raczej nie spotykam się z tym, żeby ktoś z takich rzeczy korzystał, ale okej. Może spróbuję, może skorzystam, nie wiem, ale uważam, że to jest taki troszkę totalny zapychacz. Hejka, dzisiaj się do Was zbytnio nie odzywałam, ale to dlatego, że zaangażowałam się bardzo w projekt Zwolnieni z Teorii, który kosztuje mnie dużo czasu, ale ja bardzo lubię organizować takie rzeczy, uwielbiam działać w różnych projektach i to sprawia mi taką satysfakcję i przyjemność. Ale też grupa, z którą tworzę ten projekt, jest tak wspaniała i też interesujemy się tym samym tematem, na który robimy ten projekt. No i w ogóle nam się świetnie współpracuje jak na ten moment, więc na razie są same plusy.
Więc ja się strasznie jaram tym projektem, bo jestem ciekawa, jak nam wyjdzie i w ogóle jestem bardzo ciekawa całego projektu, współpracy z różnymi osobami. No to będzie wspaniały czas. A tym samym chciałabym zakończyć dzisiaj pierwszego vlogmasa. Już jutro nagrywam drugi i mam nadzieję, że vlogmas Wam się spodobał i że miło Wam się go oglądało i słuchało. Do zobaczenia już w drugim vlogmasie.